Na kolejnym, chyba szóstym teraz, siódmym już, siódmym posiedzeniu Zespołu do Spraw Nazewnictwa Miejskiego.
Siódmym.
Stwierdzam kworum. Bardzo proszę o podpisanie listy obecności. Mamy tutaj protokół z poprzedniego posiedzenia. Przypomnę, że wtedy podjęliśmy temat trzech wniosków, mianowicie wniosek mieszkańców ulicy Findera. Podpisani pod tym wnioskiem mieszkańcy proponowali nową nazwę, mianowicie ulicy Łąkowej. O tym piśmie dwóch radnych mówiło też w poniedziałek podczas sesji. Dalej wniosek podpisanych pod pismem mieszkańców ulicy Armii Ludowej. Chodziło tym mieszkańcom o zachowanie nazwy obecnej Armii Ludowej. I potem wniosek Chrześcijańskiego Ruchu Samorządowego. Tam padły propozycje nazw Popiełuszki, Dmowskiego, Paderewskiego, Danuty Siedzikówny. I jeszcze jedna tutaj niezapisana nazwa, bo było, było pięć w sumie. Komisja przyjęła wszystkie pisma do wiadomości. Natomiast o tym również jako przewodniczący Zespołu do Spraw Nazewnictwa Miejskiego wspomniałem w poniedziałek na sesji podczas interpelacji. I tutaj prośba do pana przewodniczącego, bo w protokole mamy cztery nazwy. Pismo Chrześcijańskiego Ruchu Samorządowego. Jeszcze brakuje jednej nazwy, żeby to pismo też wydobyć, tak? Popiełuszko, Dmowski, Paderewski, Siedzikówna, czyli Inka i ta piąta nazwa?
Żołnierzy Wyklętych.
Aha, Żołnierzy Wyklętych, dobrze, czyli teraz się wszystko zgadza. W okresie między zebraniami z kolei napłynęły cztery pisma. Cztery pisma związane z tak zwaną ustawą dekomunizacyjną oraz jedno pismo w sprawach bieżących, tak to chyba nazwę.
Dokładnie.
I od tego pisma byśmy rozpoczęli dzisiejsze posiedzenie. Mianowicie pozwolę sobie to pismo jest króciutkie przeczytać. Pismo jest adresowane do Urzędu Miejskiego Wydziału Planowania Przestrzennego, a pośrednio również tutaj do nas do wiadomości. Nadawcą tego pisma jest Nowe Pogodne, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Angowicka pięćdziesiąt dwa, Chojnice. I pozwolę sobie przeczytać to pismo. Zwracam się z uprzejmą prośbą o zmianę nazwy ulicy Świętego Rafała Patrona Żeglarzy. Zgodnie z zaświadczeniem z dnia siedemnastego maja dwa tysiące szesnastego roku wyżej wymieniona nazwa została ustalona dla nieruchomości położonych na nowo budowanym przeze mnie osiedlu Nowe Pogodne, na którym docelowo ma znajdować się sześć siedem budynków mieszkalnych wielorodzinnych. Obecnie powstają budynki, dla których zostały nadane numery porządkowe cztery i osiem A. W trakcie pozwolenia jest budynek o numerze porządkowym sześć. Nabywcy mieszkań skarżą się na tak długą nazwę ulicy.
Szczególnie przy okazji wypełniania dokumentów urzędowych, instytucji finansowych, podatkowych i innych, gdyż tak rozległą nazwę trudno zmieścić w przygotowanych rubrykach. W związku, że sąsiednie ulice noszą, noszą nazwy związane z morzem, ulica Morska, Żeglarska, Bałtycka, proponujemy zmianę nazwy ulicy z Świętego Rafała Patrona Żeglarzy na ulicę Jantarową, od bursztynu, minerału wydobywanego z morza. Proszę o przychylne rozpatrzenie mojej prośby.
Która komisja?
Z poważaniem, Józef Urbaniak. Panie dyrektorze, czy my się teraz mamy jako zespół do spraw nazewnictwa, bo pismo jest adresowane do wydziału, ustosunkować do tego pisma i wyrazić
czternasta trzydzieści.
Oczywiście, że tak.
opinię, tak? To bardzo proszę członków zespołu o wyrażenie opinii.
Oczywiście, że tak.
Kto chciałby zabrać głos?
Ja myślę, że, że nazwa jest sensowna, bo
Która nazwa, panie Kazimierzu?
Jantarowa, ponieważ tam to osiedle kiedyś otrzymało nazwę Bursztynowe.
Jantarowa, proponowana. Tak. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos?
Ja popieram pana Kazimierza. Ta nazwa rzeczywiście jest długa i przy wypisywaniu formularzy może być skomplikowana.
Niefortunna jest moim zdaniem.
Niefortunna jest po prostu, tak.
A jeszcze żadnych meldunków nie było tam przy tym.
No z tego wynika, że nie. Jeszcze kwestia sprawdzenia w Wydziale
Dopiero będą.
No to to wtedy...
Spraw Obywatelskich.
Panie dyrektorze, jeszcze proszę o przypomnienie, kiedy ta nazwa e, obecna Świętego Rafała została nadana uchwałą z dnia mniej więcej z roku może już, nie bądźmy tacy dociekliwi.
W dwa tysiące czwartym roku.
Czy, czy w tych papierach tam, którym pan te działki kupił, czy tam już nie ma, wiesz, w sądowych sprawach, czy nie ma spraw? Żeby nie było
Pan dyrektor już ma taką wiedzę tutaj.
Uchwała jest z dwa tysiące czwartego roku, z trzynastego września i dotyczy nazwania
Jeszcze innych ulic. Tak, tak, dobrze.
innych w tym rejonie. Między innymi Portowej, Bałtyckiej, Marynarki Morskiej, Świętej Faustyny, Żeglarskiej, Rybackiej i tyle. I
O,
Dzień dobry.
wspomnianego.
Dzień dobry.
witamy panie dyrektorze. dwanaście lat temu ta nazwa została nadana. Pytanie do członków zespołu do spraw nazewnictwa, czy opiniujemy pozytywnie wniosek podpisany przez pana Józefa Urbaniaka. Kto jest za tym, żeby ten wniosek opiniować pozytywnie z członków komisji, z członków zespołu? Proszę bardzo. Jednogłośnie, przy jednym głosie nieuczestniczącym.
Symulację.
Tak, bo, bo dopiero dotarł do nas pan dyrektor Marczewski. Witamy.
No to wszystko do wyprostowania.
Dobrze, słuchajcie, to była jedna sprawa poza ustawą dekomunizacyjną, a teraz przejdziemy do rozpatrzenia tych czterech wniosków, pism, które wpłynęły od poprzedniego zebrania w maju.
Do wyprostowania.
Zaczniemy od pisma, które Zostało nazwane uchwałą numer jeden łamane przez dwa tysiące szesnaście Komitetu Terenowego Prawa i Sprawiedliwości w Chojnicach i to pismo sygnowane jest trzynastego czerwca, czyli...
Pozwolę sobie przynieść.
Ale, a, a po, przepraszam, jeszcze, jeszcze, jeszcze tutaj a propos poprzedniego tematu Jantarowa, ale, ale dlaczego pan Urbaniak nazywa to Nowe Pogodne?
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Jantarowa.
To,
My w tej chwili, panie Kazimierzu,
Tak się nazywa osiedle.
ale, ale skąd ono się tak nazywa? Ono się nazywa Bursztynowe.
nie możemy się odnieść.
To się nie ono się chyba nie nazywa, to jest chyba taka.
W tej chwili nie możemy się odnieść do tego.
To jest nazwa, naz-, nazwa własna tej inwestycji chyba.
To jest...
Tak.
Bo to pierwsze, to pierwsze osiedle nazywa się Pogodne, a to jest Nowe Pogodne.
Osiedle Bursztynowe.
To jest chyba nazwa inwestycji.
Ale,
Byśmy się nie pogubili.
ale pogo,
Ale osiedle się nazywa w mieście Bursztynowe.
no bursztynowe, dlaczego pogodne w takim razie? Dlaczego używana jest ta nazwa
Panie Kazimierzu,
Ale chyba projekt
pogodne?
jakie pan proponuje działania, żebyśmy dotarli do tej
budowlany się nazywa.
Wyjaśnili.
proponowanej nowej nazwy?
Trzeba by, trzeba by zwrócić uwagę panu Urbaniakowi, żeby nie posługiwał się nazwą pogodne czy nowe pogodne.
Urbaniakowi.
To jest bursztynowe.
Dobrze, czyli nawiążemy kontakt. Ja jako przewodniczący deklaruję, że nawiążę kontakt z panem Urbaniakiem.
Są dane.
Tak, tak, mamy tutaj adres z zapytaniem właśnie, na jakiej podstawie jest używana ta nazwa nie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, bo to jest zupełnie inna kwestia, tylko nazwa osiedla.
Tylko nazwa osiedla.
No właśnie.
Dobrze, dobrze, tę, tą sprawą się wtedy zajmiemy. Wracamy do uchwały Komitetu Terenowego PiS w Chojnicach. Ona też jest krótka, więc mogę ją przeczytać w całości. Punkt pierwszy. Członkowie Komitetu Terenowego Prawo i Sprawiedliwość w Chojnicach w dniu dziewiątego maja bieżącego roku na zebraniu członków komitetu zgłosili następujące nazwy ulic jako propozycje na likwidowane w Chojnicach nazwy ulic związane z komunistycznym reżimem. Księdza Jerzego Popiełuszki, siostry Adelgund Tumińskiej, generała Grota Roweckiego, generała Tadeusza Kutrzeby, rotmistrza Witolda Pileckiego, Danuty Siedzikówny, Romana Dmowskiego, Ignacego Paderewskiego. Tutaj muszę przerwać. Przypomnę, że taka nazwa w, Choli-, w Chojnicach już, już istnieje.
Istnieje.
Lecha Kaczyńskiego, Powstania Styczniowego, Powstania Listopadowego, Powstania Warszawskiego, Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia, Solidarności i Polski Walczącej. Może jeszcze policzę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze tam Marszu Żołnierzy Wyklętych.
piętnaście. piętnaście propozycji.
I na dole żołnierzy,
To znaczy tym, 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 trzem, tym trzem
Żołnierzy Wyklętych.
szesnasta żołnierzy wyklętych.
ulicom trzeba by po pięć nazw nadać.
Nie, ja tutaj w tym piśmie nie mam. Ja mam polski...
Jak nie?
Z tego
A
Na dole jeszcze.
wynika.
nie, ja przechodzę do, do punktu drugiego, dopiero przejdę. To było w punkcie pierwszym. Teraz punkt drugi. W miejsce likwidowanej nazwy ulicy Armii Ludowej, to w punkcie drugim. Osobny zapis. Członkowie Komitetu Terenowego PiS proponują nazwę Żołnierzy Wyklętych. I podpisano pełnomocnik Komitetu Terenowego Prawo i Sprawiedliwość w Chojnicach, poseł na Sejm R P Aleksander Mikołaj Mrówczyński. Czyli tutaj
Nie, nie. Tam jest pełnomocnik, podpisał się, a tam niżej jeszcze posiłkował się posłem, bo tam pod, niżej podpisu posła nie ma.
tak, po, co to jest za podpis, ja nie mogę tego w tej chwili dociec. Pełnomocnika, nieczytelny, nieczytelny. Słuchajcie, czyli jeszcze raz, pismo składa się z dwóch punktów. W punkcie, pierwszych, w punkcie pierwszym jest zawarte, zawartych piętnaście propozycji, a w punkcie drugim już jest taka konkretnie odniesiona, mianowicie do Armii Ludowej członkowie proponują nazwę Żołnierzy Wyklętych i tutaj musimy jeszcze przypomnieć, że podobne propozycje, nie w takiej liczbie, zgłosili członkowie Chrześcijańskiego Ruchu Samorządowego.
Samorządowy.
Zdaje się, że te pięć propozycji H R S-u wręcz pokrywa się z tego, co ja tutaj widzę, tak?
Tak, tak.
Tak, wszystkie pięć.
Pięć jest zawartych.
Tak, pięć jest zawartych i zdaje się, że na Armii Ludowej również H R S proponował żołnierzy, żołnierzy wyklętych, bo tam wiem, że żołnierzy niezłomnych też się pojawiała w obiegu nazwa.
Identycznie.
Czyli to jest ta uchwała. W sumie szesnaście propozycji nazewniczych ze strony PiS. I teraz, proszę Państwa, trzy wnioski. Jeden z nich napłynął, zdaje się, dzisiaj. Trzy wnioski podpisane przez prezesa Stowarzyszenia Arkana Historii. Tutaj kierowane te wnioski są na moje ręce jako przewodniczącego zespołu. Może po kolei, może po kolei, jak te wnioski wpływały. O, zaczniemy od tego chronologicznie pierwszego. Wniosek. Składam na Pana ręce w imieniu Zarządu Stowarzyszenia Arkana Historii wniosek o uwzględnienie w procesie nadawania nowych nazw dla ulic w Chojnicach następujących proponowanych przez nas patronów ulic. I tutaj pan prezes doktor Marcin Wałdoch wymienia. Stefan Starzyński, prezydent miasta stołecznego Warszawy, który wsławił się jako przywódca obrony stolicy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Ksiądz Alfons Szlec pochodził z Moszczenicy koło Chojnic i był założycielem wydawanego do dziś i uznanego czasopisma Nasza Przeszłość.
Nie ma czwartego.
Władysław Smoleński, legendarny polski historyk, autor analiz przyczyn upadku państwa polskiego w osiemnastym wieku.
Generał Stanisław Grzmot-Skotnicki, dowódca Grupy Operacyjnej Czersk i Pomorskiej Brygady Kawalerii w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Zginął w walce dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Marian Rejewski, polski kryptolog, który złamał szyfr niemieckiej Enigmy, co znacznie pomogło aliantom zwyciężyć w drugiej wojnie światowej. Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent R P na uchodźstwie. Dalej propozycja ulicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Powtarzajmy się.
Tak, tak. Dla upamiętnienia zwycięstwa Polaków nad wojskami bolszewickimi nad Wisłą. I jeszcze dwie propozycje. Żołnierzy Wyklętych dla upamiętnienia walki tak zwanej drugiej polskiej konspiracji. I ostatni kandydat, rotmistrz Witold Pilecki, bohaterski żołnierz Wojska Polskiego, uczestnik kampanii wrześniowej i członek
Telefon do dyrektora.
konspiracji niepodległościowej. To pierwszy wniosek. Natomiast wczoraj otrzymałem drugi wniosek ze Stowarzyszenia Arkana Historii. Eee,
Bogata twórczość.
następujący. Może w większym skrócie go przeczytam, tak?
Oprócz sobie wstępu do, do sali. Dzieci.
Składam na Pana ręce w imieniu Zarządu Stowarzyszenia Arkana Historii wniosek o uwzględnienie w procesie nadawania nowych nazw dla ulic w Chojnicach e, propozycji. Dzieci z Pahiatua. Ja podejrzewam, że ja to źle czytam.
Co, co, co?
Dzieci z Pahiatua dla
To tam, no, no, przeczytaj, no przecież tutaj.
To nie to, nie.
upamiętnienia grupy ponad siedmiuset polskich dzieci i ponad stu osób dorosłych, które zostały przetransportowane, ale prosiłbym o skupienie, które zostały przetransportowane z polskiego obozu w Iranie. Trafiły tam, ponieważ przed dwudziestym drugim czerwca czterdziestego pierwszego roku były deportowane do Z S R R z Kresów Wschodnich, a potem wyszły z Z S R R z wojskami generała Andersa do osiedla polskich dzieci w Nowej Zelandii na zaproszenie premiera Petera Frasera i rządu nowozelandzkiego w czterdziestym czwartym roku. Dzieci te jako osoby dorosłe stały się trzonem polskiej emigracji na antypodach, aktywnie włączając się w działania polskiej emigracji niepodległościowej w okresie czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. Do dziś dzieci z Pahiatua oraz ich rodziny prowadzą działalność polonijną.
Natomiast w stosunkach nowozelandzko-polskich przywiązuje się dużą wagę do tamtych wydarzeń i życzliwości, jakiej Polacy doznali ze strony władz nowozelandzkich w okresie wojennym. I w podsumowaniu warto przy tej okazji, gdyby Rada Miejska zdecydowała o nadaniu nazwy Dzieci z Pahiatua którejś z ulic w Chojnicach, abyśmy zaprosili do Chojnic ambasadora Nowej Zelandii w Polsce oraz przedstawicieli grupy dzieci z osiedla Polskich Dzieci w Pahiatua. Gdyby ze strony władz miasta była taka wola, to służę kontaktami do instytucji i osób. Podpisano doktor Marcin Wałdoch, prezes Stowarzyszenia Arkana Historii. To był drugi wniosek i dzisiaj otrzymaliśmy jeszcze jeden wniosek również Stowarzyszenia Arkana Historii. Przeczytam pokrótce. Składam na Pana ręce w imieniu Zarządu Stowarzyszenia Arkana Historii wniosek o uwzględnienie w procesie nadawania nowych nazw dla ulic w Chojnicach e, nazwy Hermana Hahna. I tutaj objaśnienie. Herman Hahn urodził się w Nysie na Dolnym Śląsku w tysiąc pięćset siedemdziesiątym czwartym roku, zmarł w Chojnicach w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym, obecnie spoczywa w podziemiach Chojnickiej Bazyliki Mniejszej. I tutaj
Tej pewności nie ma.
to była sentencja, tak, pisma e, podpisanego przez doktora Wałdocha i doktor Wałdoch tutaj e, ukazuje sylwetkę Hermana Hahna. Ja pozwolę sobie, tak jak poprzednio, przeczytać już rezumé. Sylwetka i twórczość Hermana Hahna, którego dzieła z Chojnic zostały zrabowane w czasie potopu szwedzkiego i innych wojen, a wciąż znane są i cenione na świecie, zasługuje niewątpliwie na uznanie lokalnej społeczności, bowiem wybrał sam to miasto na miejsce swej twórczości i wiecznego spoczynku.
A to, to, to przynajmniej tej pewności nie ma, tak?
Tak kończy się to pismo i teraz może przejdziemy do uwag. Bardzo proszę, jesteśmy chyba w pełnym tutaj składzie osobowym. Chyba wszyscy są, tak? Tak, ja jeszcze nie powitałem przedstawicieli mediów, bardzo przepraszam. Zapraszamy na każde nasze spotkanie. Na koniec oczywiście wskażemy termin wstępnie kolejnego spotkania. Proszę Państwa, cztery wnioski. Jak byśmy się do nich odnieśli? Może przypomnijmy najpierw wniosek nazwany uchwałą PiS, w sumie szesnaście propozycji nazewniczych. Potem mamy trzy wnioski Arkana Historii. W pierwszym wniosku policzmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak, o dziewięć.
Dziewięć.
Potem jest To są pojedyncze już potem wnioski, tak? Pojedyncze. Dzieci z Pahiatua, tak?
I Herman Hahn.
I Herman Hahn. I Herman Hahn. Bardzo proszę, pan radny Klajna.
Ja uważam, że to cenna inicjatywa i generalnie powinniśmy przyjąć to do wiadomości, natomiast jeśli chodzi o nadawanie nazw tych ulic, które będą zmieniane, oddać je w ręce mieszkańców tych ulic. Niech oni sami najpierw spróbują za,
Przedstawiając sugestie, jakie by były nazwy.
Tak, te wszystkie nazwy ujmiemy.
za, za, zadecydować, zadecydować o tym, na jakiej ulicy chcą mieszkać.
A pozostałe nazwy do banku informacji do pana dyrektora Gregusa.
Dokładnie, do wiadomości.
Jak będziemy tworzyli nowe ulice, to możemy oczywiście po konsultacjach, tak.
Najpierw zapytałbym się mieszkańców, na jakiej ulicy chcą mieszkać. Bo tutaj różne stowarzyszenia
Ale co?
Nie, nie, nie.
proponują im nazwy, ale najpierw zapytajmy się ich.
Ale w jaki sposób zapytać? Przedstawić im te propozycje? Czy co?
W ramach
Czy jak?
W ramach
konsultacji, tak jak do tej pory.
Tak,
Te, te
konsultacji.
taki jest nasz wspólny pomysł.
kilkanaście, te kilkanaście propozycji, no to, to nic z tego nie będzie.
Już kilkadziesiąt chyba nawet, panie, panie Kazimierzu.
No to będzie chaos wielki, bo, bo
Dlatego my musimy
Potrzeby
dziesięciu
jakąś opinię podjąć.
ulicą chaosu.
będzie...
Znaczy ja bym nie przedstawiał tych, tych, tych propozycji, ja bym po prostu zapytał się ich, na jakiej ulicy chcą mieszkać w związku z ustawą dekomunizacyjną.
Bezpiecznej.
Na jakiej ulicy oni chcą mieszkać.
Nie.
Czy mają jakąś, tak jak mieszkańcy ulicy Findera, sami wymyślili sobie nazwę i, i wszyscy się tam zgodzili, podpisało się prawie pięćdziesiąt osób i ja uważam, że to jest najcenniejsza inicjatywa.
Jest.
No dobrze, ale jeżeli my chcemy tam, żeby tam były nazwy osobowe, no to, no to może być pięćdziesiąt propozycji rozmaitych, od z każdego domu inna.
Tak.
No.
Ja za, za chwilę jeszcze o tym powiem.
No wątpię, żeby było pięćdziesiąt propozycji.
No, panie Jacku, <laughs> niech się pan zastanowi. No i oni się zbiorą w jedną do kupy, w jedno miejsce i sobie ustalą, czy jak? Każdy będzie swoją nadawał.
No, ludzie z Findera się zebrali. To nie jest takie trudne.
Nie, no tam ktoś napisał to pismo, poszedł po mieszkańcach i oczywiście znalazł akceptację, a więc tutaj na pewno nie było zabrania. Ale mi się wydaje, że wszystkie nazwy przyjąć do banku informacji do pana dyrektora i w tyle w temacie.
Do banku informacji, tak.
Mhm. Może przypomnę, jaka była nasza pierwotna propozycja z chwilą wejścia w życie ustawy. Panie dyrektorze, kiedy ta ustawa wejdzie w życie? Czy już teraz wiemy?
Podpisana jest przeze mnie.
No, no właśnie, kiedy ona wejdzie? Koniec sierpnia, początek września?
Zaraz zobaczymy, czy jest opublikowana i wszystko
My,
No właśnie, by, o taką wiadomość byśmy prosili.
będziemy wiedzieli.
Kiedy ona wejdzie w życie?
my, my tutaj wyprzedzamy to po prostu, tak ja nie wiem, taki, tacy gorliwi jesteśmy bardzo.
Tak, my w tej chwili wyprzedzamy. Pomysł był taki, że w chwili wejścia w życie tej ustawy mieszkańcy tych pięciu ulic otrzymają takie pismo o charakterze informacyjnym. W tym piśmie będzie wskazana istota tej ustawy dekomunizacyjnej.
E, I będą wskazane, tak rozmawialiśmy z panem burmistrzem, e, propozycje ulic. Dlatego mm, wówczas tych propozycji było raptem kilkanaście, teraz jest ich więcej. My pierwotnie mówiliśmy o dniu trzydziestego pierwszego maja jako terminie zamykającym zgłaszanie propozycji, ale okazuje się, że no ta informacja, co też dziwne nie jest, do wszystkich nie dotarła, my nie możemy mieć pretensji, dlatego definitywnie zakończymy okres poboru tych propozycji z dniem trzydziestego czerwca, zakończeniem tego pierwszego półrocza. I po trzydziestego czerwca my jako zespół i urząd nie będzie już żadnych propozycji przyjmował. Podejrzewamy, myślimy, że tych propozycji jeszcze przybędzie i może być ich rzeczywiście no, około pięćdziesięciu. Teraz pytanie, czy w tym piśmie, które powędruje do rąk mieszkańców pięciu ulic, zawrzeć te wszystkie propozycje w liczbie kilkudziesięciu, czy mieszkańcy mają sami zaproponować? A jeżeli sami będą proponować, to może być tak, jak mówi pan Kazimierz Ostrowski, że tam tych propozycji oddolnych no, pojawi się mnóstwo i wtedy Rada Miejska będzie miała niezwykle ciężki orzech do zgryzienia. Proszę bardzo, pan radny Kuffel.
Panie Przewodniczący, tutaj właściwie mamy trzy rodzaje pism. Pierwsze, które były początkowo, a więc za ulicę, nazwa innej ulicy tych likwidowanych ulic. To jest, to była jedna.
Tak.
Doktor Marcin Wałdo zgłosił te swoje propozycje z fajnym uwzględnieniem w procesie nadawania, a więc tu nie ma mowy, że musimy zaraz znaleźć za tę, za tę ulicę zamiennie którąś z tych nazw.
Oczywiście.
A więc do banku informacji. Uważam, że godna inicjatywa i bardzo zacna. Natomiast tutaj, co powiedział Kaziu Ostrowski, no to w tym momencie PiS poszedł jeszcze dalej, ponieważ mamy, wszystkim było wiadomo, pięć ulic do zmiany nazwy, a tu jest tych siedemnaście chyba nazw, a więc w tym momencie, no to co damy po dwie, trzy nazwy na, na, na tą jedną ulicę, to, to jest, to jest do banku informacji.
Nie, no też do banku, do banku.
I przypomnę jeszcze, że prócz tych personalnych propozycji również myślimy o nazwach o charakterze przymiotnikowym. W tej chwili pojawiły się dwie propozycje ze strony członków zespołu, to jest ulica Botaniczna i ulica Rekreacyjna. I ja spodziewam się, że takie propozycje też jeszcze napłyną, bo myśmy od początku nie deklarowali, że to muszą, muszą być wyłącznie nazwy personalne.
Personalne.
Oczywiście.
Dlatego to też prośba do mediów, żeby to gdzieś e, wyartykułować, że takie nazwy są też oczekiwane. Czyli mamy jeszcze pół miesiąca w zasadzie, tak, dokładnie pół miesiąca na to, żeby się zebrać i żeby ewentualnie jakieś propozycje zgłaszać. Bo to nie może być tak, że my będziemy całe wakacje jeszcze zbierać, bo tych nazw już będzie za dużo. No w tej chwili już mamy sporo. Nie powiem, że wystarczająco, bo a nuż widelec jeszcze wpłynie taka nazwa, która potem będzie nazwą docelową. I, i, i Rada Miejska w formie uchwały taką nazwę nada. Dlatego mówię, zamykamy ten pobór nazw trzydziestego Jaki to jest dzień trzydziestego czerwca? Słuchajcie, czy to jest czwartek?
Tam proszę spojrzeć, jest kalendarz, wisi.
Zdaje się. Tak, to będzie czwartek. Czyli jest to dzień pracy urzędu.
Ja bym tu chciał jednak, ja bym tu chciał jednak przypomnieć, że myśmy jakby takim kierunkiem wyznaczonym przez nas było nadawa- tak, lokalnych patronów, tak?
Czwartek. Lokalnych patronów, tak, taka pierwotna, tak.
Tutaj na przykład tylko siostra Tumińska, no, można ją tutaj zakwalifikować jako lokalną, prawda?
Ale powstania styczniowego uczniowie liceum poszli do
No już mieliśmy tutaj inne propozycje też
Tak.
powstania styczniowego.
lokalnych patronów tutaj.
Także...
A propos publikacji w Dzienniku Ustaw, ustawa była opublikowana pierwszego czerwca.
Tak.
Zgodnie z artykułem siódmym tejże ustawy wchodzi w życie po upływie trzech miesięcy od dnia ogłoszenia, czyli drugiego września.
Czyli drugiego września. Czyli drugiego września możemy do mieszkańców takie pisma wysłać i my to zrobimy, bo myśmy już o tym mówili, burmistrz o tym też wspominał i taka jest nasza deklaracja, że mieszkańcy takie pisma otrzymają. Natomiast musimy jeszcze się poważnie zastanowić, czy w tych pismach zawrzeć te wszystkie propozycje, czy, czy ma-, mieszkańcy mają sami wskazywać własne pomysły. To musimy jeszcze się zastanowić i musimy to, myślę, że z członkami Rady Miejskiej również przedyskutować, bo to jest tylko, my jesteśmy organem tylko doradczym i tylko opiniującym.
Doradczym opiniującym.
To musimy mieć na uwadze. Czy ktoś jeszcze w tej kwestii
Ale jeżeli my wcześniej już mówiliśmy o tym, że preferujemy tutaj patronów lokalnych, miejscowych, no to tych musimy przede wszystkim
patronów lokalnych? Tak.
Promo-,
pod,
Podtrzymujemy to.
promować.
Oczywiście.
podsunąć mieszkańcom te nazwiska.
Mhm. Natomiast nie możemy wybierać z listy, nie wiem ile w tej chwili mamy, trzydzieści osób wybranych, bo byłoby to nie fair wobec tych podmiotów, które zgłosiły wnioski.
A poza tym przyjęliśmy tak jak Poza tym, tak jak pan przewodniczący już powiedział przed chwilą, że po stronie tej parkowej tamte dwie nazwy byśmy jednak nie...
Przymiotnikowymi nazwami.
Tak, a nie, a
I są rozsądne
I są
nie
przede wszystkim.
rozsądne, ponadczasowe.
nazwy tam.
Botaniczna, rekreacyjna.
Tak.
Jak do, parko-, do parkowej idealnie będą pasowały.
Uważam, że
No właśnie. Tam byśmy nazw tych personalnych nie dawali.
nie, nie nadawali.
To właściwie tutaj w rachubę wchodziłaby tylko jedna nazwa personalna działaczy lokalnych, ta, która zostaje jako boczna od Prochowej.
Findera na Nowotki.
Bo dwie, dwie botaniczne w parku, Krasickiego i Sawickiej, tak?
Botaniczna, rekreacyjna.
Tak.
Tak.
Sawickiej są Hanki Wielickiej, no więc spokojnie.
No, Findera na Łąkową, Armii Ludowej nie w tym rejonie, więc jakby nie wchodziła do, do patronów lokalnych i zostaje tam tylko do zmiany z, z, z Prochowej ta, nie Findera, tylko
Łąkową.
Nowotki tam jest.
Nowotki, Nowotki,
Nowotki.
Nowotki.
Nowotki, o. Czyli generalnie tam by była do zmiany na, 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 na patrona lokalnego tylko Nowotki.
I tutaj jeszcze trzeba podkreślić tę cenną inicjatywę mieszkańców, no pewnie nie wszystkich, podpisanych pod wnioskiem ulicy Findera, którzy sami wcześniej już przed wejściem w życie tej ustawy zaproponowali nazwę o charakterze topograficznym, przymiotnikową Łąkowa. Ja uważam, że takich inicjatyw to nam trzeba więcej.
Ulica na Łąkową wychodzi.
A, a zrobili tak w obawie, że dostaną nieodpowiednich patronów.
No, Tego nie wiemy, panie Kazimierzu. Tego,
Możemy się domyślać.
Możemy się tylko domyślać.
tego nie wiemy.
Tak.
Słuchajcie, czy mamy jeszcze jakieś bieżące uwagi do tych wniosków? Czy ktoś chciałby na forum zgłosić jakiś inny postulat, inną kwestię w sprawach różnych?
Mogę jedno pytanie? A czy mieszkańcy, organizacje mogą składać wnioski, które ulice należy zmienić, a nie tylko propozycje nowych nazw?
Bardzo proszę. Znaczy,
Do dotychczasowych ulic miejskich.
panie Jerzy, dotychczasowych?
Tak, tak, że no na przykład, nie wiem, komuś,
Taki wniosek zawsze mogą złożyć.
Tak jak tutaj mamy,
No.
na przykład komuś,
taki wpłynął.
No.
dokładnie, no, dokładnie.
Taki wpłynął wniosek, nie mający nic wspólnego z ustawą dekomunizacyjną.
Tak.
Jak najbardziej. To jest kazus, który świadczy o tym, że takie wnioski wpływają.
Mhm.
No to się zacznie.
No właśnie.
To wtedy się zacznie.
Nie zacznie się wtedy.
Mieszkańcy zawsze mają prawo.
Bo może komuś się źle kojarzy młodzieżowa, nie wiem.
No.
No ale Matki Bożej Fatimskiej była wcześniej zmieniona, prawda?
Młodzieżowa jest neutralna, to
Była...
Kopernika.
A.
Przy czym nie, no tutaj należy zaznaczyć, że te ulice, które będą zmieniane w związku z ustawą, wszystkie koszty będą jakby poza mieszkańcami.
nie może się.
Natomiast jeśli mieszkańcy sami z własnego wyboru zmienią sobie jakąś ulicę, to podniosą wszystkie koszty z tym związane. Wymiany całej dokumentacji i... No, oczywiście, że tak.
Sądowej i nie tylko.
Słuchajcie, z jednej strony zaczęliśmy wcześnie, tutaj pan Kazimierz mówił, że być może za wcześnie, ale z drugiej strony my będziemy przygotowani na ten dzień drugiego września. My już będziemy wiedzieć, na czym, na czym stoimy, chyba że jakieś niespodzianki jeszcze tutaj wypłyną, o czym nie wiemy, że będzie jakaś centralna lista osób, które powinny wypaść z nazewnictwa na terenie Polski, czego no, no w tej chwili nie przewidujemy.
Tudzież lista osób, które powinny wejść do nazewnictwa.
Nie, no to już nie uwierzę. W to...
Och, nie
O!
To...
chciałbym tego.
Nie ma, nie, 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 da, nie damy sobie narzucić.
Nie, w to nie wierzę. W to nie wierzę. Nie damy sobie narzucić. Czy są jeszcze jakieś sprawy bieżące? Jeżeli nie, to zamykam siódme, tak, panie dyrektorze? Siódme posiedzenie zespołu.
Siódme numerowane.
Tak, siódme numerowane posiedzenie, tak, to jest istotne, zespołu do spraw nazewnictwa. Dziękuję bardzo za obecność i za uwagi.